Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Się dzieje na stole. Dzisiaj mamy trochę spóźniony jubileuszowy odcinek, ponieważ 22 kwietnia minął równy rok, jak powstała ta seria. Lepiej późno niż później. Po prostu wczoraj sprawdziłam, kiedy opublikowałam pierwszy odcinek. Moi drodzy, dla stałych widzów, którzy liczyli, że dzisiaj będzie się dzieje na stole hojowe, małe rozczarowanie, ponieważ hoi dzisiaj nie będzie. Mam tutaj dużo roślin innych niż hoje, którymi się muszę zająć, ale oczywiście hojowy odcinek 100% pojawi się w czerwcu, bo dla tych, co nie wiedzą, seria się dzieje na stole to odcinki, które pojawiają się raz w miesiącu w losowy piątek. Moi drodzy, dzisiaj nie będzie hoi, ale rośliny, którymi się zajmę, będą nie mniej ciekawe i nie mniej fajne. Zacznę sobie tutaj od mojego Epipremnum Jessenia, które już tutaj rusza z pędem. Bardzo mnie to cieszy, bo czekałam długo. Jak widzicie, mamy tutaj ten mój palik samoróbkę z butelki, z drucika ogrodniczego i z mchu. Natomiast tak, po pierwsze muszę Wam zaznaczyć, że on oczywiście spełnił swoją funkcję. Roślina się ukorzeniła i już tutaj idzie z tym nowym pędem w końcu. Natomiast on zajmuje mi troszkę za dużo miejsca i ja postanowiłam, że z racji tego, że ostatnio od pana Podpory dostałam ten oto mały palik, to po prostu ta roślina wyląduje w mniejszej doniczce z takim palikiem. No i zajmie to zdecydowanie mniej miejsca w witrynie. Dlatego też zabieram się od razu za to epi. Tego palika tutaj nie będę już używała, także odzyskam sobie z niego tylko mech. Szybciej by mi to było tutaj przeciąć. Ale widzicie, muszę jakoś to odkręcić, ten drucik, co nie jest łatwe, bo mam tutaj krótkie te... O, dobra. Także dzisiaj się będzie działo na stole, nie hojowo. Wow, jak to epipremnum tu poszło. Faktycznie ja nie sprawdziłam, ale tutaj przy ściance tego palika widać, jak te korzenie tam ładnie, słuchajcie, ruszyły. Przepięknie się ukorzeniło, jestem po prostu, no, mega dumna. Wiadomo, epipremnum się ukorzenia szybko, ale ta roślina dosyć mi długo stała w miejscu, dlatego tym bardziej się cieszę, że tutaj tak ładnie poszło. A jak dokładnie poszło, to się przekonamy za momencik. Przekonamy się za momencik.
Palik naprawdę nawoziłam, nawadniałam około raz na 3 tygodnie, raz na 4 tygodnie, słuchajcie. Naprawdę świetna sprawa. Także jeżeli szukacie budżetowych palików, to ja w opisie Wam podam odcinek, link do odcinka właśnie, w którym robiłam te paliki. No wiadomo, to jest prosta sprawa, ale może kogoś zainspiruje. Wiele osób było zainspirowanych właśnie takimi recyklingowymi rozwiązaniami. Pięknie się to wrosło tutaj w ten pal, w ten mech. Są świeżutkie korzenie. Oczyszczam sobie to delikatnie z mchu. No bo powiem Wam, żebym tutaj chciała bardziej to w gruz posadzić, ale jak zostanie jakiś mech, to też nie będę szalała z oczyszczaniem, bo przecież może to być mieszanka gruzu i mchu. Mech jest świetny zarówno do ukorzeniania, jak i do uprawy w ogóle roślin w mchu. Bardzo lubię to medium, ale wiecie co? Czyszczenie to wiadomo jest naprawdę masakra. Zobaczcie, pięknie się ukorzeniło, pięknie ruszył w końcu tutaj ten nowy stożek wzrostu, także Epipremnum Jessenia. Teraz będziemy czekać tylko na coraz piękniejsze wybarwienia roślinki. Myślę, że tutaj ta doniczka to będzie teraz w sam raz na to epi. Dobra, napełnię sobie tym mchem tutaj ten malutki palik. Nie wiem, czy mi będzie potrzebny patyczek, czy nie. Chyba nie, bo to jest takie maleństwo, że damy radę. Powinnam przynajmniej dać radę. Od razu tutaj lecę. Żadne źdźbło mchu się nie zmarnuje. Tutaj troszkę muszę sobie chyba skalpelem dosunąć, bo tam już nie sięgnę. Dobra. No i tutaj się skończy nawadnianie raz w miesiącu, bo jednak ten palik będzie przesychał odrobinę szybciej, nawet w warunkach witrynowych, ale i tak będzie wolno przesychał. Myślę, że raz na tydzień, dwa będę go nawadniać. Tutaj sobie muszę dobrać troszkę, by się nic nie zmarnowało. Tam sobie podsypię delikatnie właśnie tego gruzu, w którym stała roślina.
Mogłabym tą warstwę gruzu troszkę wyżej dać, ale to nie ma w ogóle znaczenia. W tym wypadku roślinka jest mała, więc sobie jednak najpierw tutaj przyczepię ją do tego palika. Będzie miała spokojnie trochę miejsca, żeby urosnąć i się wzmocnić właśnie w tych warunkach witrynowych. No zobaczcie, tak to się prezentuje. Na tą chwilę dla mnie zestaw idealny. A tutaj, żeby żadnego korzonka na razie nie uszkodzić, to podwinę sobie. Korzenie już są wodne, także nie będę się martwiła, że są na samym dole i że będą stały w wodzie, i zasypuję. Dobra, żebym widziała miernik przy podlewaniu, tak powinno być dobrze. Jest naprawdę fajnie, prezentuje się to naprawdę super. Także odstawiam sobie Epipremnum Jessenia i myślę, że możemy się zająć teraz czymś innym, co tu mam. A bardzo bym już chciała przesadzić moje siewki Anthurium crystallinum z Crystallinum Dark. No zobaczcie tylko, jak one przepięknie urosły, to były malutkie nasionka. Jestem ciekawa, co tutaj się dzieje. Trzeba je, słuchajcie, już rozsadzić do osobnych kubeczków. Jedna siewka już znalazła nowy dom, ta mniejsza. Pożywkę sobie odleję, bo jest w miarę świeża. Może jeszcze nią, słuchajcie, może jeszcze jej użyję tutaj do... Wow! Ja widzę tutaj piękne korzenie białe. Ten seramis sobie tutaj wsypię do tego gruzu. W sumie to opakowanie po popcornie jest bez dziurek, więc tutaj sobie zrobię mieszankę. Do tej mieszanki sobie właśnie pójdą te anturia. Tutaj mam jeden jakiś drucik. No, co ja tutaj widzę? Widzę pięknie ukorzenione dwie spore roślinki.
które wyrosły u mnie z nasion. Pięknie sobie poradziły w tym mchu. To były pierwsze hybrydy, jakie sobie, o wow, jakie sobie kupiłam właśnie w formie nasionek, żeby spróbować. Pamiętam, że w grudniu robiłam taki unboxing właśnie z Centrum Ogrodniczego Silesia, a zresztą wrzucę Wam też link, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak te nasionka wyglądały. Ja sobie zamówiłam właśnie te nasiona od Magdy z kanału Daj Badyla. Pierwsza siewka, no to już nie jest, słuchajcie, ani nasionko, ani mała siewka, tylko już trochę większa. Przepiękna roślina. Ta roślina sobie już znalazła domek, także ją ładnie posadzę. No jest po prostu przepiękna. Ja Anthurium crystallinum uwielbiam. Także już tutaj sobie, słuchajcie, sadzam. Sadzę. Na początek sobie otulam w tym mchu, by przypadkiem nic nie pouszkadzać. Zobaczcie, roślinka do sprzedaży przygotowana. Ja ogólnie miałam właśnie dwa nasiona, kupiłam sobie dwa, żeby zobaczyć, jak mi pójdzie. No ale przecież dwa antki mi nie są potrzebne, więc tutaj rodzeństwo zdecydowanie bardziej zaszalało, szybciej urosło. Ta roślina zostaje u mnie. I dam sobie na spód, słuchajcie, trochę keramzytu, a ta mieszanka seramisu z mchem, która mi tu została, dodam jeszcze troszkę gruzu, żeby gdzieniegdzie się trafił większy kamyk i po prostu sobie w tym posadzę roślinę. Także troszkę dam na spód. Ona w podobnym podłożu rosła, jej się podobało, także tutaj spokojnie damy radę. Piękne ma te korzenie. Trochę mam stresa, żeby jak najdelikatniej to posadzić, żeby się nic tam tym korzonkom nie stało. Ale jest ok, słuchajcie. Jeszcze troszkę tu podsypiemy, żeby się ładnie, stabilnie to wszystko trzymało i powinno być fajnie. O, no i pięknie, słuchajcie, jedno Anthurium crystallinum z Crystallinum Dark mi wystarczy w kolekcji. Nasionka się przyjęły, przetrwały, nie było strat, także zostaje to u mnie. Super, bardzo się cieszę, że to w końcu zrobiłam.
Czyli mamy tak dwa antki rozsadzone, mamy jesenię przesadzoną. Słuchajcie, tutaj mam jeszcze Philodendrona mamei. To jest bardzo ładna roślina. Philodendron mamei, który jest u mnie hodowany od takich dwóch malutkich liści. Szczyt poszedł już do nowego domku. Ja sobie chcę tutaj podzielić jeszcze tego mameja, bo za bardzo nie podoba mi się aktualnie jego pokrój. Będę go chciała zagęszczać w przyszłości. I on rośnie w mieszance ponu z seramisem. I rósł w takim małym 200 ml kubeczku i tutaj pięknie, słuchajcie, już poprzerastał. Bardzo ładnie poprzerastał to podłoże. Chciałabym go przesadzić do większego opakowania, że tak to ujmę. Mam tutaj, słuchajcie, skalpel i dodatkowo będę tym skalpelem jeszcze go tutaj cięła na mniejsze. Mam taką ładną sadzonkę ze stożkiem wzrostu już. Także niech sobie przeschnie ta rana tutaj. I tutaj kolejna sadzonka, taka pędówka. A dół rośliny sobie właśnie tutaj zostawię, słuchajcie, żeby rósł mi na nowo i też dostanie sobie ten mamejek nowy domek. I tak się zastanawiam, myślę, że taki kubek, słuchajcie, będzie 300 ml teraz odpowiedni. I znowu wsypię sobie na spód trochę keramzytu. Ten seramis z mchem, który tutaj był, to jest wszystko dobre podłoże, w którym rosły te moje anturia wcześniej. Może trochę za dużo. I sobie go po prostu posadzę. Myślę, że jak najbardziej roślina będzie zadowolona. Ma przepiękne korzenie. Wiecie też, dlaczego zapewnienie roślince większego kubka jest ważne, ponieważ on mi za szybko przesycha i wiecie, jakbym zapomniała kiedyś go podlać, jeszcze między tym głównym podlewaniem, kiedy wszystkie rośliny podlewam, no to mogłoby być, słuchajcie, ryzyko, że on mi się przesuszy, a tego bym nie chciała, bo bardzo lubię tę roślinkę. Tak się on teraz prezentuje, jest przepiękny. Zobaczcie, jakie piękne ma Tą siatkę tych korzeni, powinno być to widać. Także dobrze, mamy trzeci punkt programu załatwiony. Ręce brudne. I tutaj mam sadzonki jeszcze od Klaudii z Norwegii. I mam tu przepiękne, ale to przepiękne rośliny. W tym, kochani, Syngonium Green Velvet, moje marzenie. Tutaj mam szczyt mojego Philodendrona Atabapoense, którego sobie ukorzeniam do hydroponiki. On mi się już tutaj zaczął ukorzeniać, ale coś mi podgniwa ten korzeń, bo wyszedł mi z wody. Także nim też będę się chciała dzisiaj zająć. Tu zaczął się ukorzeniać pięknie, słuchajcie, Philodendron Silver Sword, srebrny miecz albo Silver Queen, srebrna królowa. A tak bardziej chyba poprawnie Philodendron hastatum, który też mi Klaudia wysłała. Przepiękna roślina o przepięknym kolorze. Słuchajcie, z takimi korzeniami, jak tak dalej pójdzie, to ja będę mogła go sobie podzielić i mieć kilka sadzonek. Na razie zostawiam go jeszcze w wodzie. No, te liście po prostu są piękne. Ja się cieszę, że właśnie nie mam dużej rośliny, bo ja lubię hodować rośliny od małego. Tutaj jestem delikatnie zasmucona. Moje Epipremnum Snow Queen od Klaudii będzie musiało jeszcze zostać w wodzie, ale to ja już nie zostawię go w wodzie, wiecie? Ja je zostawię w... Dam je do keramzytu i włożę je do witryny, bo ono nie może tak rosnąć, słuchajcie, w wodzie ze wszystkim. Ja muszę go tutaj doglądać, bo to jest przepiękna roślina. W witrynie nawet zaryzykuję dla niej miejsce na macie. Naprawdę by mi zależy, żeby ona mi się tutaj ładnie ukorzeniła. No, posadziłam je sobie. Troszeczkę mi straciło turgoru, mimo że było w wodzie, w takiej pożywce z rizotonikiem. Dzisiaj dostanie świeżą pożywkę i też dam parę kropel Super Thrive'a. Także to jest Epipremnum Snow Queen. Nie wygląda źle, także słuchajcie, jest ok. A do tej donicy osobno chciałabym posadzić moje piękne Syngonium Green Velvet. Po prostu marzenie, które spełniła Klaudia, wysyłając mi szczyt swojej roślinki, które by the way przepięknie się tutaj, słuchajcie, ukorzeniło. Można jeszcze tutaj sadzać. I teraz nawet pokusiłabym się o dosadzenie do tej sadzonki tego Syngonium Wendlandii. Po prostu Wendlandii, które mam w osobnym kubku, więc chyba po nie pójdę. No jestem, przyniosłam sobie to Wendlandii, zobaczcie, jak ono teraz wygląda. Trochę jestem w szoku, że sobie tak pięknie podrosło, słuchajcie.
I chyba je zostawię, choć te syngonia bardzo ładnie by razem wyglądały. Może kiedyś jeszcze przyjdzie moment, że sobie je posadzę razem, natomiast jednak zadecydowałam, że tak się ładnie rozrasta, żeby było w swoim domku. I powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę, którą będę sobie też dzisiaj testować. Mam tutaj nowe podłoże, zamiennik seramisu. To jest podłoże też gliniane, wypiekana glina. Bardzo podobne do seramisu granulki gliniane, tylko są delikatnie większe i cięższe, o wiele cięższe, bardziej przypominają w obyciu lawę wulkaniczną niż właśnie lekki seramis. I ja będę tutaj też sadziła do tego dzisiaj rośliny. To jest hit, bo z przesyłką wyszło mi 45 zł chyba za worek 25-kilogramowy. Więc ja Wam link do tego zostawię. Jak będziecie chcieli, to zamawiajcie może na pół z kimś. Naprawdę bardzo przyjemne podłoże, jeżeli ktoś lubi glinę. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda. To jest namoczony substrat. A więc dzisiaj też na testy coś do tego dosadzę. Jeżeli, słuchajcie, będzie się to ładnie ukorzeniało, no to będzie po prostu hit cenowy, bo 7 litrów seramisu w większości miejsc kosztuje, moi drodzy, ponad 50 zł, 7,5 litra, a 25 litrów tego kosztuje chyba 25 zł, jak tam dobrze pamiętam. Także no, to jest już zapas naprawdę na rok. Ogólnie wszystkie syngonia będę raczej uprawiała w keramzycie. Tutaj posiadam akurat keramzyt z Plagronu. Kupiłam taki worek 10-litrowy, więc sobie teraz tego Green Velveta teraz delikatnie zasypię. Pięknie się prezentuje, naprawdę to jest śliczna roślina. Będę sobie do niej szukała osłonkę, nawet już mam jedną na oku, ale po prostu teraz nie będę wstawała. Odstawiam go na bok, może nawet tutaj do tej podstawki, którą będę musiała później wypłukać, ale niech już sobie siedzi w tym. I co ja jeszcze bym chciała zrobić? Tak jak Wam mówiłam, mam tutaj szczyt Philodendrona atabapoense, którego pocięłam, bo nie podobał mi się jego pokrój, a teraz właśnie jak patrzę na te pojedyncze sadzonki, to bardzo mi się podobają. Troszeczkę podobne do tego hastatum, ale jednak zupełnie inne. Tu też mam taką pędówkę dwuliścienną i ja sobie to wszystko do ukorzeniania posadzę, słuchajcie, razem jako taki bukiet do małego kubeczka, już tu tego brudnego. O, i posadzę sobie to właśnie w tym nowym podłożu, którym jest To gliniane podłoże. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. No a powinno się sprawdzić naprawdę fajnie. Choć z racji tego, że jest takie ciężkie, to ja myślę, że pomieszam je sobie teraz z keramzytem też, żeby było więcej powietrza. Odrobinę sobie tego keramzytu dodałam w środek i teraz sobie te wszystkie sadzonki tutaj posadzę. Zasypię właśnie konkretnie tą glinką, tą gliną. Raczej, słuchajcie, nie mam powodu do obaw, że coś tu się będzie działo z tą rośliną, wszak to podłoże ceramiczne, gliniane jest wypieczoną gliną, tak jak seramis. Więc słuchajcie, problemów nie powinno być. Patrzcie, jak to wygląda. Słuchajcie, moi drodzy, teraz już tutaj posprzątałam. To, co zrobię z tym filodendronem mamejem, to wsadzę go tutaj do mojego pociętego filodendrona White Knight, który też mi się nie podobał. Wypuszczał mało zwariegatowane liście. Właśnie tu się pokapowałam, że odłamałam sobie to. Chyba już nie będzie ten liść żył niestety, więc zostanie mi ogryzek. Mam takie miejsce z mchem, z filodendronem <laughs> plowmanii, no to sobie go dorzucę. No nic nie zrobię. Natomiast to jest piękny, silny szczyt, który mi posłuży do zagęszczenia mojej rośliny, więc to sobie teraz ląduje w takiej niestety na razie płytkiej szklance. Tutaj mamy dół rośliny, tak, roślina mateczna, można powiedzieć, filodendrona atabapoense, który będzie niedługo przesadzany do bigosu. No a tutaj w tym nowym podłożu ceramicznym, zastępniku seramisu, o wiele tańszym, mam te sadzonki, które dam sobie na matę, bo trochę mi się miejsca zwolniło, trochę hoi już mi się ukorzeniło, więc mogą wywędrować na górne piętro w witrynie. No i przepiękny filodendron zostaje na razie w słoiku z wodą, ponieważ bardzo mu dobrze idzie. Jestem tą rośliną po prostu zauroczona. Ma przepiękne, ale to przepiękne liście. I tym akcentem, słuchajcie, jak zwykle roślinnym, chciałabym się z Wami na dzisiaj pożegnać, ale to nie jest pożegnanie na zawsze, tylko oczywiście tymczasowe, bo mnie tutaj nie zabraknie. Za chwilę, już w weekend, wracam do Was z kolejną częścią Plant Touru.
W poniedziałek pojawi się kolejny film z paczką niespodzianką od Krzysztofa z Katowic, który mi wysłał, no nie powiem Wam co. I też przyszły do mnie rośliny od Mateusza z Tugrynisz. Także słuchajcie, tu jeszcze Wam tego małego Antusia pięknego pokażę. Zostańcie ze mną, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzach, to wszystko pomaga moim filmom tutaj się rozwijać, rozkręcać na YouTubie, a to mnie z kolei motywuje do dalszego nagrywania. Bardzo jestem Wam wdzięczna za całe wsparcie właśnie w postaci tych lajków, komentarzy, subskrypcji. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się już niedługo, można by powiedzieć za chwilę. Pa, pa!